Witajcie, obywatele Ziemi! Dziś zasiadamy do stołu razem z astronautami. Na pierwsze meteorowa zupa, potem astropierogi rodem z NASA z grzybami księżycowymi, a na deser kruszonka z jabłkiem zamieniona w gwiezdny pył. Wszystko to jedzenie liofilizowane, które możemy chrupać jak kosmiczne chipsy albo w sekundę zamienić w pełnoprawny posiłek. Wystarczy odrobina wody, oczywiście najlepiej księżycowej. Ale zanim wyruszymy w tę kosmiczną podróż smaków, to zostawcie łapkę w górę, bo każda łapka w górę to paliwo do naszej rakiety. I oczywiście subskrybujcie kanał, żebyśmy nie wylecieli z orbity. Zaczynamy! A moimi gośćmi są te oto dwa ufolutki.
Hello!
Siemanko.
<laughs>
Mogliśmy mieć kostiumy z Teletubisiów.
Aha. Chyba gwiazdy.
O! To prędzej, to prędzej!
O! No dobra, mamy 5 posiłków. Od którego zaczynamy?
No, od najlepszego to chyba nic nie będzie dobre, ale sprawdźmy.
Najlepszego. Nie?
Jak myślisz, Jagoda, co się je w kosmosie?
To się okaże.
Ryż, groszek, żeby jak najbardziej się rozsypało.
No, chyba tak.
<laughs> I fruwało po kajucie. Nie wiem, jakieś tubki, jakąś pastę z tubki się wyciska.
Ja też nie wiem.
Mięso w tubce.
Blisko, blisko, ciepło, ciepło.
Blisko.
Ale czy będzie na gorąco?
No jak na gorąco?
Dobra, w takim razie zaczynam. Skoro mogę pierwszy, no to lecimy!
Co to?
Ej, ładne opakowania.
Zaczynamy od astropierogów!
Ja tylko zobaczyłam pierogi i mówię, co jest?
<laughs> Nie! Tutaj kosmonautka siedzi.
Z kapustą i grzybami!
Tak? Tutaj mamy tak, astronautkę, która siedzi przy stole z chłopakami, piją jakąś lemoniadę, jedzą pierogi. Co jest?
Tutaj też.
I słuchajcie, to są liofilizowane pierogi, czyli wysuszone. Możemy je jeść na sucho jak chrupki, a możemy zalać to wodą.
Aha.
I dobrze, że mamy dwa opakowania, bo jedno zalejemy wodą, a drugie będziemy testowali na sucho.
Dobra, uwaga. Nazwa. Mgławica tarantula. Nie wiem, o co chodzi.
To jest chyba zdjęcie na opakowaniu, bo to są zdjęcia kosmosu na opakowaniu.
Ej, ja mam południowy wiatraczek.
A mgławic tu z tyłu, dobra, wszystko jasne, okej.
No.
Rodzaj mgławica galaktyki.
Ja mam galaktyka spiralna.
A ja mam galaktyka, wielki obłok Magellana, gwiazdozbiór Złota Ryba.
Ja hydra.
O! I 170 tysięcy lat świetlnych od Ziemi.
Ja 15 milionów lat świetlnych.
O! Z daleka te pierogi. <laughs> Jak obstawiacie, jak to pachnie? Nie ma zapachu pewnie.
Jak Wigilia.
Jak pierogi.
Jak Wigilia?
Jak święta. No daj powąchać. Ej, to naprawdę są pierogi! Jak pierogi!
Nie no, czujesz coś?
Jak mrożone pierogi!
No, jak mrożone pierogi.
To jest liofilizowane, mordo.
Tylko takie rozmrożone troszkę, nie?
Ale mrożone. Tak, jakby już się rozmrażały, nie?
To się częstujcie.
Tak, tak.
Ja się trochę boję.
Czemu? Ja
Ty, Jagodzie.
Zobaczcie, jakie piękne pierożki!
jestem ciekawa.
One mają dziurki.
No, bo wyssali z nich wodę.
Właśnie. Albo oczka.
Ale dziwne.
Słuchajcie, one.
Są puste w środku jakby.
One wyglądają jak sztuczne, jak
Jak sztuczne.
No. To
plastikowe.
Patrzcie na to.
na pewno się je?
Patrzcie na to.
Grzyby!
<laughs>
Wow!
Czy grzyby mogą być No właśnie.
Liofilizowane? No w sumie się suszy.
No
Sushi.
Sushi?
tak!
Sushi się grzybi.
No dobra, ja już muszę tego spróbować.
Testujemy?
Smacznego. Lepi się do zębów i lecą wióry z buzi. Co ja mam na języku?
Kwaśna! Kwaśna kapusta!
No.
Czujecie odwodnienie na języku? Nie ma śliny w ogóle. Wszystko wsiąknęło w pieroga.
Tak.
Jakbyście wzięli garść chipsów albo paluszków i do buzi wsadzili i zaczęli tak mielić.
Paluszków, paluszków.
Paluszków, paluszków!
No, no, no.
Jak chcecie spróbować, jak smakują te pierogi, precle albo paluszki, cała garść i naraz ugryź, aż będziecie mieli tak sucho.
Ej. Tak, ale to naprawdę smakuje jak taki prawdziwy pieróg z kapustą i grzybami od babci, od mamy.
Tak. Ja myślałam, że to nie będzie miało smaku, ale to jest normalnie kwaskowate.
Naprawdę.
Czuć grzyby.
Mhm.
No.
Czuć też...
Dobrze przyprawione.
Lepiej co do języka.
Brakuje tylko barszczu czerwonego.
Tak.
Ja chcę spróbować tego na mokro.
Wigilia w kosmosie?
Będą pyszne pewnie.
Mhm.
No, Wigilia w kosmosie mocne.
No, ja też chcę.
Ocena?
10.
Nie poczułam święta 10 na 10.
No ja 9, standardowo, bezpiecznie. Może będzie dyszka, jak dolejemy wody.
Co może być lepszego niż pierogi?
No właśnie.
Pierogi z wodą!
A,
Z wody.
Zjadłam go całego.
Zalewamy. Ile tej wody?
no także pokryć całe pierogi.
Dobra. Zajrzyj tam do środeczka.
Więcej, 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 więcej.
Jeszcze więcej?
No trzeba je zalać.
Nie ma żadnej kreski, jak w zupkach chińskich?
Dobra, chyba może już być. I teraz zamykamy i czekamy. Ale zanim odkryjemy kolejną tajemnicę kosmosu, to mam dla Was <laughs> ciekawostkę.
O, proszę.
Księżyc dzwoni jak dzwon. Podczas misji Apollo astronauci celowo rozbijali moduły na powierzchni. Sejsmografy pokazały, że Księżyc rezonował przez ponad godzinę. To nie magia, to efekt jego suchej, kruchej struktury.
O! Pusty w środku.
O,
<laughs> Twoja głowa.
<laughs> Ej, ej, ej. Jak bęben Rolling Stonesów się mówi, tak? A nie moja głowa.
A few moments later.
Częstujcie się, ufolutki, ale uwaga, bo ciepłe.
Takie najlepsze.
gwiazdy.
Mogliśmy to zalać barszczykiem.
Tak.
Trochę się rozwala.
Rozgotowały mi się.
No widzę właśnie.
O!
O!
Oj, chyba za długo coś.
Ja w ogóle mam pół tylko. Świetnie. Smacznego!
Smacznego.
Najpierw ciasto. Delikatne.
Moje ciasto, tam gdzie były grubsze miejsca, czyli na zgnieceniach, dalej było twarde.
O, dobra.
Ale jeszcze sobie wyszukam pieroga.
Na sucho mi jakoś lepiej smakowało.
Naprawdę?
Na mokro lepiej.
Nie ma ani soli, ani pieprzu, czujecie? Nic nie ma. Kompletnie gołe są.
Mi smakują.
Tak?
Smakują jak dwa razy odgrzewane w wodzie.
No ale nie czujesz, że trochę te ciasto jest takie nie ciastowe?
Liofilizowane, mordzia.
No wiem, ale takie, no, takie chemiczne.
Takie trochę sztuczne. No nie jest to prawdziwy pieróg rodem od mamy albo babci.
Ale w sumie jakbyś był tak daleko od domu, to by ci to smakowało, no.
Na pewno.
No.
170 tysięcy lat świetlnych od domu?
No.
9 na 10.
Ja też, bo te tamte mi bardziej smakowały. Bez wody. Proszę to zostawić.
Ja widzę, że Krystianowi bardzo smakuje.
Nie ma cebulki, więc 8.
O właśnie! Gdzie jest suszona, liofilizowana cebulka?
No i barszcz.
Teraz ty, ufolutku.
<laughs> Gwiazdo, jak już.
<laughs> Z jakiej planety jesteś, ufolutku?
No to ja wezmę to, co jest najbliżej mnie. Czyli astrozupa!
Zupa? Ale jaki smak?
Astrozupa? Krewetkowa?
Zupa pomidorowa z makaronem orzo!
O, pomidorówka, no przecież.
O!
Pomidorówka w kosmosie.
Porosole!
Ciekawe, czy będzie smakowała jak u babci.
Ale na początku próbujemy ją tak na palec, na sucho.
Ale zanim ją otworzymy, to sprawdźmy, co tutaj jest napisane. Nazwa Mgławica Carina NGC 3372.
O!
Rodzaj mgławica emisyjna.
O!
Galaktyka Droga Mleczna.
U nas! U nas!
Gwiazdozbiór Kill.
Dobrze, że nie zupa mleczna, bo tego nie lubimy.
<laughs> Nie, nie, nie.
Odległość od Ziemi 7,5 tysiąca lat świetlnych.
To mało.
No to chyba najbliżej ta zupa jest od ziemi.
Najbliżej naszego serduszka.
Serca, też miałam to w głowie.
Tak. I
Ale jak pomidorówka to z ryżem czy z makaronem?
Ja wolę z ryżem.
Ja też wolę z ryżem.
zależy. Raz tak, raz tak.
Pachnie jak pomidorowa?
Jak zupka chyba tego, pomidorowa taka chińska.
Tak? Czy
Trochę, no tak mi podjeżdża.
Trochę tak, trochę tak.
Diabloro pomidoro, czy jakoś tak.
I jest z makaronem, ale ryżowym.
Diabolo.
No, orzo.
Czyli mamy dwa w jednym.
Dobra, dawajcie rączki.
Ile tego makaronu? Daj mi zupę!
Czekaj. No właśnie. Jagoda, poczekaj, bo ten makaron się sam wysypuje na razie. To się podzieli z... O, idzie! Idzie zupka. Mhm, teraz Justyna.
Ale mam zupę. Samym makaronem się muszę najeść i zadowolić.
Dobra.
Ciekawe, czy nie trzeba dodać do tej zupy śmietany. Ej! Niezłe, słodkie.
No mówię, jak ta saszetka pomidorowa.
Makaron. Mhm.
Tak, z zupki.
Ale nie, ten makaron tak nie chrupie jak nieugotowany makaron z zupki chińskiej. On jest mięciutki. Jest chrupiący, ale miękki.
No jest. Szybko mięknieje.
Ale czuć...
Szybko mięknieje, no.
To jest pomidorówka od babci, bo czuć tą słodycz taką,
Na maka? Mhm.
No, no.
nie?
Dobre.
Dobra.
Ona jak ją się zaleje, będzie jeszcze lepsza.
Tylko nie za dużo tej wody, nie?
No to mów ile.
Tak, żeby na 3 łyżeczki było chociaż, co?
Dobra, dobra, dobra.
Już?
No 100 ml tylko, nie?
Słuchaj, Jagoda, każdy gram jakiegoś dania albo jakiegoś przedmiotu w kosmosie jest na wagę złota.
Dobra. Zaufajmy Justynie, ona była tam najczęściej.
Tak!
Na wagę meteorytu.
No i dobra, czekamy.
5 minutes later.
Już czuję tą pomidorówkę.
Tak?
A zastanawialiście się kiedyś, czy księżyc ma zapach?
Nie.
Nie?
Nie ma.
Otóż ma!
O!
O!
Księżyc pachnie, a raczej pył księżycowy.
Mhm.
Astronauci po powrocie do lądownika opisywali zapach księżycowego pyłu jako mokry popiół z ogniska, czyli jak robimy ognisko, potem spadnie na to deszcz i jest ten
A.
O!
taki specyficzny.
Albo zalewamy wodą, jak gasimy.
No.
Albo ziemisty,
W miarę przyjemny zapach, no.
Ziemisty, no.
ziemisty taki bardzo, no. Mam nadzieję, że ta zupa nie smakuje jak ziemia. W ogóle jak to dziwnie brzmi, że pył księżycowy pachnie jak ziemia. Ziemiście. <laughs> I co?
Zaziemiście. <laughs>
Zrobiło się?
Zrobiła się jakaś tam zupka. Spróbujmy jej.
Ja mówię, śmietanę trzeba dodać.
Na pewno.
Albo może po prostu
O!
Ej, to wygląda bardziej jak zupa
sobie nałożę.
Krem?
krem.
Krem gęste. Bardzo gęste.
Ej, ładnie pachnie.
Dobra, Jagoda pierwsza, ja ostatni. Bo ci nie ufam.
Dobra.
Dobre, ale bardzo...
Ło! Słodziutkie.
No.
Zarąbiste, to smakuje jak krem z pomidorów słodkich.
A jaki jest skład?
No, ale dobre.
Super!
Makaron z pszenicy 38%, koncentrat pomidorowy 35%, bulion warzywny, pietruszka, korzeń, cebula, marchew, por, koper, pietruszka, nać, sól, oliwa z oliwek, przyprawy 23%, cukier, śmietana.
Migdały.
Może zawierać soję, gorczycę.
Była śmietana.
No, widzisz.
No i mówiłem, że pyszne. Najgorsze jest to, że to jest lepsze od pierogów.
Ej, w sumie można by było sobie to kupować normalnie w przerwie w pracy jeść.
Stara, pierogi do tego wrzucić. O! By było pyszne wtedy.
Jakby był barszcz czerwony, to taka nie pomidorowa.
A. Kurde, kolory mi się pomyliły, tak?
Jak ocena?
Dycha!
9.
9, no.
To teraz ja.
To teraz ona, gwiazda.
A co tam jest takiego, że się cieszysz już?
Ja nie wiem.
Wow.
Znowu jakiś obiadek. Liofilizowane warzywne leczo kaszą gryczaną.
O, ja lubię kaszę gryczaną.
Serio? Mi zawsze śmierdziała.
No. Co dobra jest, tylko gorzka.
Na pewno będzie śmierdzieć.
No właśnie, gorzka.
Messier.
Messier 61.
Mgławica motyl.
Rodzaj galaktyka spiralna z porzeczką.
Mgławica planetarna.
Gwiazdozbiór Panna.
Droga mleczna.
Odległość od Ziemi 55 milionów lat świetlnych.
Daleko.
Będzie walić na pewno tą kaszą. Uuu, dużo warzyw.
Aha!
<gasps> Marchewka.
Jak pachnie?
Pachnie jak warzywka z wegety. <laughs>
Trochę tak.
No, ale widać kaszę i nawet cukinię. Tam jest chyba cukinia.
Skład. Cukinia.
Dobra jesteś.
<laughs> Papryka, bakłażan, cebula, pulpa pomidorowa, kasza gryczana, czosnek, sól, przyprawy, cukier, sok z cytryny.
Pierw warzywka. Świetnie.
No.
Mam. Wow! Naprawdę fajne.
No?
Dobra.
To co na początek?
No, kaszę?
Cukinia.
Kaszę?
Ej, ja nie mam cukinii. Dobra, mam kawałeczek.
No ja kasę zjadłem. Dobra, nie dogadamy się dzisiaj. To jest cukinia?
Chyba tak.
Nie.
Papryka. <laughs>
Kasza jak popcorn.
Trochę tak.
Dobra, tu jest.
Warzywko już jest bardziej kwaśne, jak je przegryziesz.
Ale dobra.
Marchewkę czuję mocno.
O, marchewka, marchewka.
To jest marchew, tak? Czerwone. Marchewka do rąbana. O Boże, Bożenko.
Ej, dobre. A!
Dobre.
Jest jakieś chrupki.
Jak końcówka, wiem, bake rollsy jak się kończą i są pokruszone na dnie. O smaku na przykład pizzy
Trochę tak.
Mi to smakuje jak taki wok z warzywami, co jest w środku.
albo...
Nie smakuje wam to tak? Jak jest mięsko na przykład takie albo wieprzowina, albo kurczaczek w takim woku z warzywami.
Tak. No.
No to to tak smakuje.
No ale wok jest żelazny, nie chrupie, tak?
<laughs> Pycha! Ja bym to mogła na przekąskę i zamiast chipsów.
Pycha.
Ja nie wiem, czy jest sens to zalewać.
Ja też.
No i jedno mamy do zalania.
Dobrze, zalejemy, ale to na sucho jest chyba lepsze.
No, zaraz się okaże.
No właśnie, może to będzie najlepszy obiad na świecie?
W kosmosie!
W kosmosie.
Dobra, szefowa z kosmosu, mów ile tego lać.
Tak, żeby zakryć po prostu.
Tyle?
Jeszcze trochę?
Te warzywka od razu wypiły wszystko.
No to dobrze.
9 minut niby? W życiu!
Dobra.
Ja uważam, to już jest gotowe.
Mi się wydaje, że to będzie 11 na 10.
Tak?
No.
O kurde.
Ciekawostka. W czasach wahadłowca, czyli lata 80. do 2011, zabranie ze sobą 1 kilograma ładunku w kosmos mogło kosztować nawet 50 tysięcy dolarów.
Okej. To 200 koła złotych.
W dzisiejszych czasach to już jest...
Co? Za kilogram cukru?
<laughs> Na przykład, no. Kurczę, ciekawe.
W dzisiejszych czasach to już jest luzik, bo jest około 100 dolarów,
Do kawki.
A.
ale kiedyś to było na wagę złota.
Złota.
Dlatego musieli wynaleźć patent liofilizacji dania. Ciekawe, co będzie, jak będą lecieli na Marsa. Ile tego zabiorą? Parę ton pewnie żarcia takiego. Gotowe na leczo?
Czy to jest już gotowe?
Kurczę, chyba za dużo wody. Dum, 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 dum.
Za dużo wody.
Dum, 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 dum.
Wymieszaj to. Daj, ja to wymieszam.
Zepsułeś to danie.
To nijak, szefowa kazała tyle zalać.
To jest zupa po prostu.
Ale Jagoda, można teraz się tym i najeść, i napić. Zaraz ci miśka spadnie z widelca, znaczy z łyżki. Okej. Ciepłe może być, pamiętajcie.
No.
Dmuchajcie, dmuchajcie.
Le, na sucho lepiej smakowało.
Wiecie, jak to wygląda? Albo nie powiem wam, jak to wygląda.
Wiesz, jak to smakuje?
Dzięki za info.
Jak takie odmrożone warzywa.
Tak.
Tak! I jeszcze nie wysmażone, tylko że
Mhm.
No.
puściła woda z tych mrożonych.
Tak.
Kojarzycie taką mieszankę warzyw, drobno posiekaną marchewka i warzywa?
No, mrożonka.
Mrożonka taka.
No tak, no to tak.
No, do zupy.
Do zupy. To jak to byś na patelnię wrzuciła sobie, rozpuściła,
I rozpuściła.
Przed chwilą o tym powiedziałam.
koniec. Aha.
Ja myślałam, że to będzie 11 na 10, ale to jest 1 na 10, przepraszam.
Suche było 100 razy lepsze, smakowało chrupki.
No.
Tak, zepsuliśmy to tą wodą. Jeden.
2.
No dobra. Które? Bierz.
Kruszonka!
Deser!
Kruszonka z jabłkiem!
Kruszonka.
Tak.
Kruszonka to nie jest to samo co szarlotka, tylko to jest kruszonka.
Nazwa Galaktyka, <laughs> Galaktyka Wir Messier 51.
Kurczę, jaka nazwa.
Monsieur.
Monsieur.
Messier.
Południowy wiatraczek.
O, ty masz lepszą.
Rodzaj galaktyka spiralna.
Moja też.
Gwiazdozbiór psy gończe.
Hydra.
Odległość od Ziemi? 25 milionów lat świetlnych.
O!
15.
No to ja więcej.
Skład: mąka pszenna 39%, masło 29%, cukier, jabłko 13%, cynamon.
Uwaga! Jak myślicie, będzie słodkie?
No.
Jestem ciekawa, jak to zalejemy, jak to będzie smakować.
Mam nadzieję.
Ale dużo tego jest w środku, nie?
Wow!
Pokaż, jak pachnie.
Zobacz, jakie jabłuszka fajne!
Pokrojone w kosteczkę. Ej, pachnie masłem.
Możesz sobie nasypać na rączkę, śmiało, śmiało.
O, to będzie słodziutkie, to będzie dobre.
Pamiętaj, że to 25 milionów lat świetlnych do nas leciało, to jabłko.
No, poczekam na was.
Nie zdążyło zgnić. Ej, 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 ej! Macie kruszonkę?
Co tak dużo cynamonu wziąłeś?
Mamy, ale bardzo mało, Justyna wzięła dużo.
Chcesz kruszonkę, Jagoda? Czekaj, łyżka z kieszeni.
No.
Ej!
<laughs> Zarąbiste! Mhm. Jabłko chipsy. Chrupiące.
Ojejku, jak takie ciastko babuni.
Mhm.
No nie.
Takie ciastko z cynamonem, tak jakbyście pokruczyli drobniutko i jeszcze kwasku cytrynowego dali.
Jezu, jak babcia zrobi jabłecznik i go taką swoją tą kruszonką posypie, Boże. Ja nie lubię jabłecznika, ale jak babcia zrobi, to ja zjem.
Wszystko, co ma cukier, jest dobre.
Bo nie można nie zjeść tego, co babcia zrobi.
Nie no, pyszne to jest. Chyba daję tutaj 11 na 10!
Let's go! Mamy to! Ja też!
Naprawdę.
Ja też!
Ja się boję tego zalewać.
No.
Nic nie lejemy.
Bo to jest takie chrupiące.
Nie no, właśnie jak będzie ciepłe, to może będzie też takie dobre.
Jak ciasto. To jest najlepsze, co było.
Oszalałem.
No. Naprawdę, przepyszne to jest.
Oszalałem. Nie jadłem nigdy ciasta w takiej konsystencji. Petarda. Nie lejemy tu wody. Czy chcemy lać wody?
Mamy jeszcze jedno.
Nie no, chyba musimy spróbować.
Ale zepsujemy. Dobra, nalejmy.
To ty zalewaj, a ja w tym czasie powiem ciekawostkę.
Dobra.
Dawaj.
Astronauci zostawili lustra na Księżycu.
O, po co? Żeby ufolutki mogli się przeglądać.
Nie, nie. Właśnie chciałam powiedzieć, nie po to, żeby gwiazdy mogły się w nich przeglądać.
Aha.
One są używane. Dzięki nim naukowcy odbijają wiązki laserowe i mierzą z dokładnością do milimetra odległość Księżyca od Ziemi.
Mhm. A, no logiczne, logiczne. Fajne. Ciekawe, jakie duże jest te lustro.
No, ciekawe jak wyglądają.
Mi się wydaje, że takie malutkie. Tak zostawili.
Na pewno.
Dobra, i co, Jagoda? Uważasz, że zepsułaś to?
Nie, 50 ml, no to chyba gdzieś tyle, nie?
Jak dobrze, że to ona zalewała, a nie ja. Bo by było znowu na mnie.
2 minutki będzie gotowe.
A few moments later.
Jak dla mnie to to już się zrobiło.
No zobaczmy, jak zepsułaś moją kruszonkę.
I będzie pyszne na 100%. To będzie milion na <laughs> 10.
Jagoda, ale jak mi nie podejdzie, to będę żigał na ciebie.
No dobra. Co? Nie.
<laughs> No dobra.
Co? Słuchajcie. Jest ciapka.
O wow!
Pachnie ładnie.
Masełkiem.
Mmm. Mmm. Mmm.
Dobra.
Naprawdę dobra.
Jak środek z placuszka.
O kurde.
Mhm.
Dokładnie. Szarlotka.
Pyszne.
Szarlotka. To jest normalnie środek z szarlotki. Na ciepło. Szarlotka na ciepło.
Bardziej wolę w wersji chrupiącej.
Czemu? Tak też jest dobre.
Nie, ja wolę chrupiącą wersję.
Tak?
Słuchaj, jakbyś leciała 15 milionów lat świetlnych, to byś się znudziła raz tak, raz tak byś
No.
Ja bym wolała, żeby jabłka była na ciepło, ale ta kruszonka
jadła, tak?
No
była chrupiąca.
A ja próbuję zrobić z tego szarlotko-tubkę, uwaga.
tak, no. Patrz, zjadł wszystko.
A było powiedziane, że jeszcze dostajecie?
To my zjemy to.
No.
O!
11!
Więcej kruszonki. <laughs>
Ej, ma, patrz. Ja mam samą kruszonkę, bo już nie ma jabłek.
Pycha.
Pycha!
No pyszne!
Pycha dycha! Ostatnie!
Szkoda.
Ciekawe, mam nadzieję, że tutaj też będzie coś słodkiego.
Szkoda, no w sumie szkoda.
Dawaj.
Wózeczka.
Ej, ej!
Okej, jabłko.
Liofilizowany mus mango.
Jabłko.
Liofilizowany mus truskawka.
Okej.
A, czyli to jest jakiś mus.
To mam pomysł. Spróbujmy na sucho, a potem zalejemy wszystkie trzy i spróbujemy na mokro.
Jestem smutny.
Dlaczego?
Bo to jest z ziemi, a nie z kosmosu. Nie ma żadnej tej jakby historii, skąd przybyło.
No tak. No ale jest z Astromenu.
No właśnie, zepsuli. Dobra, otwieramy. Pierw jabłuszko. Moje jabłuszko wygląda jak zielona kupa.
Co ty masz?
Twoja też wygląda jak czerwona kupa.
Truskawka.
Ja mam mango.
Pachnie jak truskawka.
Dobra, pierw jabłuszkiem się testujcie. Od jabłuszka.
No, mango takie średnie.
Niby mango miało być najciekawsze, a...
Nie pachnie jak jabłko.
O!
Kwaśne.
Jak dla dzieci.
Takie przedojrzałe jabłko, nie?
No.
Mhm.
Ale takie zielone.
Takie jak już jest...
Nie, takie zielone.
Tak jak taka z brązowym już tym takim...
Przedojrzała papirówka.
Serio? Jak ja to zjadłam, to od razu poczułam takie lśniące zielone jabłko.
Takie zbite.
Ledwo co zerwane z drzewa.
Dla mnie to już jest smak jabłka, który już robi się taki kartoflany, kojarzycie, nie?
Tak, tak. Truskawka?
Znaczy struktura kartoflana.
No, ale rzeczywiście smakuje jak mus dla dzieci.
Tak.
To wygląda jak kubka, no. Poł. Fajnie chrupie. O!
Strasznie chemiczne.
O! Ale się przykleiło do podniebienia mi całkiem.
Przypomina mi to makaron z truskawkami.
Ble.
Ble.
Naprawdę.
Ble.
A ja też mam ci dać?
No nie. <laughs> My się z nią podzieliliśmy, a ona. A ja też muszę wam dać.
No to proszę, no.
Jaćka, już chciała zabrać dla siebie, dla Łukiego. By zajadali. Oho! Jakieś bardziej płaskie? Mi smakuje.
No.
Najlepsze ze wszystkiego.
Ma najwięcej smaku, no.
Najsłodsze, najlepsze.
No.
Smakuje jak totalny mus mango.
Wygrywa.
Tego nie ma sensu zalewać wodą, bo to będzie smakowało tak samo, jak nam się rozpuściło w buzi.
W życiu!
Tylko to popsujemy.
Nie ma... Tak.
Mhm.
Jak oceniacie tą formę dropsów?
No nie moje klimaty.
Moje też nie.
No dobra.
2, 3, 4 na 10 max.
Czyli umawiamy się, że Najsmaczniejsze mango, później truskawka, na końcu jabłko.
Truskawka i jabłko.
Okej, jesteśmy zgodni.
Tak jest. Misja zakończona sukcesem!
Mamy to!
Odnaleźliśmy najlepszego placuszka z jabłkiem.
No i średnie pierogi, ale chrupiące. <laughs> Dajcie znać w komentarzu, jakie danie wy byście zliofilizowali, wsadzili do pudełka i zabrali ze sobą w kosmos.
Nutellę.
Kotleta!
<laughs> Krokieta?
Kotleta!
<laughs> Ja zrobię, a ja Nutellę.
Spaghetti.
O.
No, spaghetti.
Dziękujemy Wam za tę wspólną przygodę i widzimy się na kolejnej planecie. Do zobaczenia.
Subskrybujcie kanał. Pa, pa!
Cześć!